Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku programu.
Ulice, dzielnice, to jest to.
Dzisiejszy odcinek z pewnością przyciągnie młodszych odbiorców, ponieważ omówimy sobie utwór ulubieńca młodzieży. Tak mówili w TVN-ie, więc to musi być prawda. To artysta zwany przez wielu jamajską odpowiedzią na Norbiego. Kamil Bednarek i utwór Bądź przy mnie. Moment, czy to nie jest ten sam parking, na którym parkowali Taco, Hemingway, PZ i Bro? To Kamil Bednarek jeszcze tylko kupi wannę i będzie raperem. A to dobrze, bo no młodzież lubi raperów.
Pozwól mi nabrać sił.
No właśnie miałem mówić, Kamil, może usiądziesz, zanim zaśpiewasz, bo jakiś taki zmęczony jesteś, zdyszany.
Mam dość tych, którzy mówią mi, kim być.
No przepraszam, ja nie chciałem się narzucać, to z troski.
To zamknij mordę.
Zakochany w śpiewie mojej wrażliwości.
Czyli Kamil Bednarek jest zakochany w swojej własnej wrażliwości. Nie no, ale to dobrze, no trzeba kochać siebie.
Mam dość tych, którzy mówią mi, jak żyć.
Nie, ale Kamil, my nie możemy tak pracować. Nie może być tak, że każdy mój komentarz skończy się twoim, ale nie mów mi, jak mam żyć. O, przecież to Sebastian Karpiel-Bułecka, on też jest w tej piosence? Nawet idzie boso.
Ta niepewność jak rzeka,
Jaka rzeka? To jest morze, co pan mówi, panie Kamilu?
cicho modląc się o wiarę.
Ja nie jestem w tym temacie ekspertem, ale skoro Kamil się modli, no to już chyba ma wiarę. Więc skoro już ma wiarę, to mógłby się pomodlić o coś, nie, czego nie ma. Nie wiem, buty.
Bicie serca, które znów pozwoli, by odwagę wskrzesił mój anioł stróż.
Co? Czyli tak, niepewność, która wciągnęła Kamila Bednarka, modli się o wiarę, która jest jak bicie serca i sprawi, że anioł stróż Kamila Bednarka wskrzesi jego odwagę, dzięki czemu Kamil Bednarek będzie mógł pójść spać. Bardzo skomplikowane. Ja jestem pewien, że są jakieś lepsze środki na bezsenność. Nie wiem, jakieś zioło. W tym fragmencie na pojedynczych klatkach obrazu pojawiają się takie dość niepokojące rzeczy, jak na przykład napisy od tyłu, jakieś dziwne hasła, księgi iluminatów i Kamil Bednarek biegnący do sklepu z roletami. Co? Nie, to musi coś znaczyć.
Come on, kill me, I'm here! Come on!
Już wszystko rozumiem. Pan Kamil jest członkiem Illuminati i sugeruje nam, że reptylianie spuszczają trujący gaz z samolotów, ale uratują nas przed tym anioły z kosmosu. Więc wszystko się zgadza. O, i to się nazywa oryginalna, pomysłowa realizacja teledysku.
Bliżej, bliżej.
Czy ta piosenka jest o tym, że Kamil Bednarek stoi w środku nocy na pustym parkingu i marzy o tym, że chce być gdzieś indziej otoczony zielskiem? Okej, na tym etapie rozumiem, że Kamil gdzieś idzie. Zmienia stroje, otoczenie, ale cały czas gdzieś idzie. Nie mogę się doczekać, aż dowiemy się, gdzie dojdzie. O, a teraz pan Kamil idzie, ale jednak się wraca, ale znowu idzie, ale o co chodzi? I znowu się wraca. O, Kamil, zdecyduj się, co ty robisz. Ja nic nie sugeruję, ale widzicie, co Kamil pokazuje palcem. O, teraz Kamil biegnie. Coś się dzieje przynajmniej, może po te rolety.
Tak, jednak, biegł do sklepu z roletami. To jest piosenka o Kamilu Bednarku, który próbuje kupić rolety w sklepie. Ale nie, biegnie dalej. Dobiegł na początek teledysku. Kamil, Kamil, gdzie tam jest barierka? Tędy nie wyjdziesz z tego parkingu. Chyba że Kamil Bednarek chce zainstalować rolety na parkingu. To może o to chodzi z tym strachem przed nocą, że po prostu Kamil Bednarek się boi, że ktoś mu ukradnie samochód z parkingu w środku nocy, więc instaluje rolety antywłamaniowe?